W tym filmie przedstawiona zostanie funkcjonalność pauzowania operacji oraz obsługi atrybutów w nowym interfejsie Comarch MES. W nowym interfejsie Comarch MES udostępnione zostały opcje, za pomocą których można zarejestrować pauzę dla uruchomionych realizacji operacji. Aby możliwe było rejestrowanie pauzy w MES, należy przed zalogowaniem do aplikacji zaznaczyć odpowiedni parametr konfiguracyjny w systemie Comarch ERP XL w oknie edycji struktury firmy. Pauzę można zarejestrować dla jednej lub wielu zaznaczonych realizacji operacji. Jeśli chcemy zarejestrować pauzę dla pojedynczej realizacji, można to zrobić na kilka sposobów. Można zarejestrować pauzę, używając odpowiedniego przycisku, znajdującego się bezpośrednio w wierszu z daną realizacją operacji. Można również zaznaczyć wybraną uruchomioną realizację i nacisnąć przycisk rejestrowania pauzy, znajdujący się pod listą. Można także zarejestrować pauzę dla realizacji operacji bezpośrednio w jej widoku. Aby zapauzować wiele realizacji jednocześnie, należy je zaznaczyć i nacisnąć przycisk pauzowania, znajdujący się pod listą. Zatrzymane realizacje można wznowić, używając przycisku wznów. Opcja ta jest dostępna wyłącznie dla operacji zapauzowanych. Wznawianie operacji jest możliwe do wykonania w analogiczny sposób, jak pauzowanie. Za pomocą przycisku znajdującego się bezpośrednio w wierszu. Za pomocą przycisku znajdującego się pod listą. Albo w widoku zapauzowanej realizacji operacji. Podczas rejestrowania pauzy można wymagać od użytkownika podania przyczyny, dla której realizacja operacji została zatrzymana, oraz umożliwić edycję terminu pauzy. W tym celu, zanim nastąpi zalogowanie do MES, należy zaznaczyć odpowiednie parametry konfiguracyjne w systemie Comarch ERP XL. Możliwe do wyboru w MES przyczyny pauzy należy zdefiniować w odpowiednim słowniku kategorii w module Administrator.
Przy zastosowanych ustawieniach konfiguracyjnych podczas rejestrowania pauzy dla realizacji operacji wyświetlone zostanie dodatkowe okno, w którym operator musi wskazać przyczynę pauzy. W tym oknie można także zmienić termin pauzy. Podczas wznawiania realizacji nie podajemy już przyczyny pauzy, ale możemy zmienić termin jej zakończenia. Funkcje do pauzowania i wznawiania realizacji operacji są dostępne w Comarch MES w następujących miejscach: na listach Wszystkie zadania i Moje zadania uruchomione. Na liście zadań uruchomionych konkretnego zlecenia produkcyjnego. Na liście rozpoczętych realizacji operacji oraz w widoku uruchomionej realizacji operacji. Obsługa atrybutów w MES jest możliwa przy zaznaczonym na karcie operatora odpowiednim parametrze. Dodatkowo, by w MES dany atrybut był widoczny lub możliwy do edycji, należy na jego klasie zaznaczyć odpowiednie opcje. Standardowo klasa atrybutu powinna być przypisana do obiektu, dla którego chcemy jej użyć. Przykładowo, jeśli chcemy za pomocą atrybutów opisać dodatkowo daną realizację operacji, musimy ją otworzyć, przejść na zakładkę Atrybuty i wykonać odpowiednie zmiany. Za pomocą przycisku Dodaj otwieramy listę odpowiednich klas atrybutów. Wybieramy jedną z nich, a następnie podajemy wartość dla tej klasy. W zależności od typu i formatu atrybutu, kontrolki do podawania ich wartości będą się różniły między sobą. Można usunąć niepotrzebny atrybut, zaznaczając go i naciskając przycisk Usuń. Listę atrybutów można sortować w wybrany sposób, a także wyszukiwać na niej odpowiednie elementy. Atrybuty można dodawać w Comarch MES dla operacji, wyrobów, materiałów, produktów ubocznych, a także dla dokumentów RW i PW oraz ich elementów.